Upał za oknem i lato w pełni.
To nie są dobre warunki do siedzenia w biurze, nawet tym klimatyzowanym.
Za to doskonałe okoliczności, aby zaplanować urlop.
I coraz częściej zamiast zagranicznych podróży ludzie wybierają odpoczynek na łonie natury.
Sielską i anielską wieś.
Czy na tym trendzie można zarobić?
I czy gospodarstwo agroturystyczne gdzieś na prowincji to dobry biznes?
Zacznijmy od formalności i pieniędzy.
Dla rolników planujących prowadzić agroturystykę przewidziano zwolnienia podatkowe oraz preferencyjne formy opodatkowania.
Aby dostać takie ulgi, osoba ze statusem rolnika powinna prowadzić działalność we własnym gospodarstwie.
Ale oczywiście nie tylko rolnicy mogą zarabiać na agroturystyce.
Równie dobrze takie gospodarstwo może prowadzić osoba pracująca i mieszkająca w mieście albo związana z zupełnie inną branżą.
Wtedy będą obowiązywały zupełnie inne regulacje prawne.
Przy analizie opłacalności agroturystyki należy pamiętać, że wprowadzenie niektórych dodatkowych usług albo poszerzenie terytorium ośrodka może prowadzić do utraty przywilejów, na przykład ulg podatkowych.
Dlatego każdy krok trzeba dobrze przemyśleć. I przy sporządzaniu planu działania czy wprowadzaniu zmian trzeba zapoznać się z aktualnymi regulacjami prawnymi, aby uniknąć niespodzianek.
Należy też zadbać o promocję gospodarstwa.
I zaproponować turystom atrakcje, które wyróżnią nas spośród innych gospodarstw.
Możliwości jest wiele. Mini zoo, park linowy, kąpiele w pobliskim stawie, wycieczki rowerowe, kino w plenerze.
A nawet jacuzzi czy spa na świeżym powietrzu, wśród śpiewu ptaków i szumu drzew.
Rozmarzyłam się.
Ja też.
Aby o bogactwie oferty naszego gospodarstwa dowiedzieli się potencjalni klienci, trzeba przygotować dobrą stronę internetową.
I poświęcić sporo czasu na promocję.
Ale gra jest warta świeczki.
Jeśli wszystko dobrze pójdzie, możesz rzucić wszystko i wyjechać zawodowo w Bieszczady.
Albo chociaż za miasto.
A więcej na temat agroturystyki dowiesz się z naszego artykułu, do którego link znajduje się w opisie.